Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Karciany Lamer. Właśnie jestem po ogarnięciu pierwszego boksa z dwóch, które będę Wam prezentował w najbliższym czasie. I muszę Wam powiedzieć, że chyba dziwniejszego unboxingu to jeszcze nie było e, w historii filmowania tego i wrzucania na tubę. A to dlaczego, to zaraz Wam powiem. Najpierw polecimy sobie z tymi wszystkimi niby wyjątkowymi, ale wiemy jak jest, e, starkami. Chociaż i tutaj są trzy powody, jednym z nich jest e, właśnie sytuacja starów, ale to zaraz. Mamy tak. Samorasa, Valbuena, on będzie dwa razy, Hamsik, Wilshere, Teixeira, Lionel Messi, z tej karty się bardzo cieszę, Toure, Lima, Ibrahimowicz też świetnie, Van Persie też super, Balotelli, Ekstra, Cristiano Ronaldo do wymiany, Arjen Robben i Claudemir. I tych starów to było od groma, co nie jest w sumie dziwne, bo w każdej paczce ma być wyjątkowa i chyba tych star playerów to jest najwięcej, chociaż nie wiem, no ale lecimy dalej. Moje chyba zdecydowanie ulubione z tych wyjątkowych, a nie najlepszych typu Top Master i wy-, Game Changer i wyżej to Impacty, więc Özil, Boateng, Fellaini to na pewno jest do wymiany, Ginkel, Llorente, Fernandinho pewnie też do wymiany, Thiago, Götze, Markowicz i Neymar. Z tej karty się też bardzo cieszę, bo tak te wyjątkowe w Champions League z graczami Barcelony jakoś ciężko, ciężko mi trafić. Chociaż <laughs> nie ciężko mi trafić inne, o tym za chwilę. E, mamy tutaj goalstopery, tych już było troszkę mniej. Neuer, Lopez, Hart, Courtois, De Gea, Akinfiev i Salvatore Sirigu. Nie wiem e, dokładnie, które karty są do wymiany, ale zamieszczę tylko z tego unboxingu powtórki, nie wszystkie, tylko z tego unboxingu, żebyście mogli się zorientować, czy jest coś, czego potrzebujecie. A propos rzeczy trudnych do zdobycia z F C Barcelony, mamy tutaj godło i bardzo z tego się cieszę, aż sobie położę troszkę osobno. Więc tak, jest Napoli, Anderlecht, Anderlecht i Napoli do wymiany, Marsylia, Ajax do wymiany i Manchester City. Manchester City. Nie jestem pewien, czy jest do wymiany, ale raczej nie. I już tego było troszkę mniej, bo tylko sześć. Jeżeli chodzi o karty w sumie, które najrzadziej wypadały, to mamy goalstopery, Proto Company. Wow, wait, wow, co ja mówię? Stop, pomyłka. Goalstopper to powinien iść tu.
Więc fansy będą najrzadziej spotykanymi, chociaż nie do końca. Ok, mamy Valbuenę, mamy Chielliniego i mamy Jakobsena. Jeżeli będę się mylił, to musicie mi darować, zaraz się dowiecie dlaczego, jeżeli już nie wiecie, a jeżeli oglądaliście wcześniejsze części, to wiecie. To jest dopiero ewenement. Pierwsza najdziwniejsza sprawa. Jeden Rising Star na box. Tych Rising Star jest całkiem dużo. Nie wiem, czy troszkę więcej, czy mniej niż Star, ale to nie jest jakaś wyjątkowa karta. Jeden tylko Rising Star na cały box, na całe trzysta kart. Po prostu puch, głowa, głowa mała. Dobra, to teraz idziemy do tych najważniejszych kart. Mamy trzy game'y. Jest to Götze, Teixeira i ostatni game to jest Silva. I oczywiście wszystko mi zaraz runie. Nie, dobra, położymy je sobie tu w tle, bo mamy lepsze karty. Więc tak, game'ów mamy trzy. Żeby było ciekawie, Top Masterów mamy trzy, ale to jest druga rzecz, dla, dla, z jakiego powodu ten unboxing był bardzo dziwny. Mamy Ribery'ego, <laughs> Ronaldo. Już wystarczy wspomnieć o tym, że dopiero co go oddałem i do mnie wrócił, ale dosłownie, nie wiem czy nie nawet w jednym odcinku, ale chyba w jednym odcinku, czyli w przeciągu tam chyba trzynastu paczek, dwa Top Mastery Ronaldo, praktycznie jeden obok drugiego. To jest po prostu... To, to jest naprawdę bardzo dziwne. Bardzo. Jeżeli ktoś się z tym jeszcze spotkał gdziekolwiek, na jakimkolwiek kanale, nieważne jaki język, proszę mi dać znać, bo, bo chcę wiedzieć, czy po prostu urodziłem się w czepku i to mi się wydarzyło tylko mnie, czy jeszcze, jeszcze komuś. No i legenda. Nie powiem, żeby to było dziwne. Dziwne to może jest to, że już w drugim boksie to znalazłem, bo niby pisze, że jedna na osiemdziesiąt saszetek, ale wiem, że niektórzy na te legendy to polowali po prostu kupując kontenery um, boksów. A mnie, proszę bardzo, wpadło w drugim i jeszcze mam jeden boks i tak się właśnie zastanawiam, czy czasem nie lepiej by było, żeby ten boks, który zrobiłem jako pierwszy, był drugi, bo pewnie no ileż można szczęścia mieć, prawda? Dopiero co w Brazylii znalazłem moją drugą kartę Double Trouble, więc nie wiem, zaczniecie myśleć, że sam je sklejam po nocach albo co. Dobra, tyle. Zapraszam serdecznie na unboxing e, drugiego boksa. <laughs> Jeżeli miałoby, miałoby się coś, coś takiego, albo nawet coś takiego powtórzyć, to, to naprawdę będzie ciekawie. Pozdrawiam Was wszystkich, cześć.